Proszę Państwa, zerkajcie, co tutaj jest w torbach obfitości. Wszystko dzisiaj do rozdania za darmochę, za darmochę. Nie piszcie mi tam w komentarzach, wyślij po ile. Wszystko jest, słuchajcie, za darmo z aplikacji OLIO. Ja za nic nie biorę pieniądzów, bo tak to działa. Wszystko z Afrykacza. Patrzcie. I tu mamy już kurczaczki w jakimś słodkim barbecue wlatują. Eleganckie nogi, słuchajcie, to są nogi, nóżki. Jakby ktoś nie wiedział, co mamy tu następne. No tego jest, powiem wam, pełno. Ja nie wiem, ludziska coś się nie chcą przekonać. Już chyba od 2 tygodni. Bardzo często jest to do zwrotu, nie mam pojęcia. Powiem wam szczerze, jadłem chyba te, nie, te, raz jadłem te i są naprawdę dobre. No nie ma co tutaj, kurczę, narzekać. Nie wiem o co chodzi, o co biega. Patrzcie, tu następne wchodzą. Już mamy 2 razy kurczaczek wjeżdża. Proszę ja ciebie. I tutaj następny 3 razy już. Ale fajnie, bo będzie mało wystawiania. Fajne żarcie, a mało wystawiania. Tak, takie coś, słuchajcie, lubię. Takie odbiory, tylko nie za bardzo lubię. O, tu mamy skrzydła z kurczaka barbecue. Też są bardzo fajne. Patrzę, czy se łapy, słuchajcie, nie ufajdałem tymi kurczakami. Zobaczcie, następne już mamy 3-3. 3 razy skrzydła, no jednak wygrywają te. Skrzydła wygrywają. 4 razy, 5 razy. Łomatko, chyba, słuchajcie, chyba 9 jest w ogóle tych skrzydeł. Zaraz mi się tu wszystko wyskrzydli. Wezmę te rogale na chwilę tam na boczek, na boczek. Dobra, niech to tutaj leży. Co my tu mamy? Chlebki jakieś, garnik. O, to jest fajne do mikrofalówki, słuchajcie. Albo do piecyka takiego airfryera. Świetna pozycja. I nawet możecie sobie zrobić z tego taką pizzę. Coś wrzucić, jakąś wędlinkę. Elegancja. Powiem wam, ja to jadłem. Raz se zrobiłem, kurczę, do kolacji, bo znajomi mieli wpaść. Rewelacja, polecam to. Nie wiem, jak to cenowo wygląda, wiecie co, bo wiadomo, no trzeba w ogóle ludziom powiedzieć. 2 funciaki 15, bez przeceny, no w przecenie taniej, no wiadomo, a u mnie w ogóle już całkowicie za darmo, nie? Czajcie temat, więc łapcie u mnie. U mnie uczciwa cena, bo za darmo, ludziska. No i co, znowu wchodzą te skrzydła, ludzie, już mamy 2, 4, 5, 6, coś mi tam baba w sklepie mówiła, że jest chyba ich 9, ale nie jestem pewien. Następne wchodzą nogi. Matko, zobaczcie, ile tego jedzenia. Całe szczęście, że jest, słuchajcie, ta aplikacja i można ludziom te jedzenie porozdawać. Bo tak to zobaczcie, no przecież to wszystko by poszło na przemiał ludziska. Czujecie? Na przemiał. No nie możemy. Absolutnie nie możemy na to pozwolić.
Ale jestem zadowolony, bo już tutaj parę osób, słuchajcie, wie, że ja mam dosyć fajny towar i za darmo, dodajmy. I towar w godzinkę się, słuchajcie, rozchodzi, naprawdę. Więc mówię wam, jeżeli jesteście z UK, słuchajcie, instalujcie aplikację OLIO i łapcie sobie żarcie. No łapcie żarcie. To akurat jest odbiór z Tesco. To jest wystawiane, słuchajcie, ja zaraz to ogarniam i wszystko będę wystawiał na aplikację. Mamy gdzieś, wydaje mi się, 21:10, wszystko wskakuje na aplikację i ludziska sobie łapią. Tu mamy awokado, zobaczcie, to nie są tanie rzeczy, żeby mi było, zobaczcie. 5 zł za dwie sztuki, no ludziska. Łapcie, łapcie, nawet jest pasztet, halo, chicken pasztet, no wolałbym z jakiejś gąski czy kaczki, no ale jak to się mówi na bezrybiu, Irak ryba, a tu widzę jakąś Italią nam tu podjechało, zobaczcie jaka mozzarella, ale to już taka widzę jakaś chyba bardziej luksusowa, to nie jest takie, słuchajcie, pospolite padło, coś mi się wydaje. Tu mamy ananasy, jakieś jedno awokado się zaplątało, nie wiem, możliwe, że tutaj muszę coś dołożyć, no nie wiem, jakieś takie wybrakowane bym powiedział. I już jedna torba poleciała, słuchajcie. Torba obfitości już jedna jest wypakowana, no lecimy, lecimy z następną. Co my tu mamy? Najpierw te cięższe rzeczy. Proszę bardzo, kurczaki, słuchajcie, patrzcie. Jakie eleganckie to są te podudzia, nie? Zobaczcie, ile taka pozycja w sklepie, bo u mnie za darmo macie, no to wiadomo. 2,75, no prawie 3, prawie 15 zł, słuchajcie, ja oddaję za darmo. Dwie paki są do rozdania, no i co wy powiecie? Powiedzcie mi, co wy powiecie na to. Tutaj na grilla, no pogoda jakby deszczowa dzisiaj jest, ale powiem wam, dla upartego, za darmo, to i nawet grilla można zrobić, czajcie o co chodzi. No wiadomo, wiadomo, ludziska. Sam bym zrobił, ale na diecie jestem. Tutaj mamy trzy razy, patrzcie, pork mozzarella, wieprzowo-mozzarellowe i jakiś kebab tomato. Jadłem kiedyś, jedne sobie otworzyłem, słuchajcie, są bardzo mocno doprawione na taki właśnie turecki. No nie za bardzo, ja bardziej chyba takie nasze smaki bardziej lubię, no tak sobie gadam. Zjadalne, powiem wam, ale te pozycje zdecydowanie bardziej polecam dla was. Na pierwszy rzut, no to już tu mamy ciasto, marchewkowe ciasto, słuchajcie. Widziałem, że są dwie sztuki, patrzcie, no jeden kartonik tu troszeczkę uszkodzony, ale ludziska, no jest za darmo ciasto. Ile taka pozycja kosztuje w sklepie? No prawie, słuchajcie, 4,25, ludziska, 20 zł ponad takie coś. To się śmiało nie ma co zastanawiać. Trzeba towar, kurde, brać nawet nie w ciemno, no bo wiadomo, ja to tam mówię, ja wam mówię, że to jest pozycja naprawdę zacna, zacna. Co tu wjeżdża? Jakiś chlebek. O, to jest taka Jakby nie wiem, co to, słuchajcie, lawasz to może być, tak. Lawasz. Tak mi się wydaje, że to jest lawasz. Nie wiem, jak się znacie lepiej, dajcie znać, co tu mamy następne. Patrzcie, dalej są te kurczaki. Kurczę, muszę przełożyć, bo one tu były. No i zobaczcie, następna paczka. Ale ludziska dzisiaj sobie będą wyżerkę robić, łapać wszystko. Uhuhu, ile tego jest. Kurde, jeszcze jakieś ryby są. Patrzcie, co się dzieje. O, te są rewelacyjne, słuchajcie, na grilla. Raz wziąłem sobie, była jedna paczka, zostawiłem sobie. Przepyszne, to jest świetne. W airfryerze sobie robiłem, to jest boczek taki wieprzowy, naprawdę świetne. Tylko na ciepło trzeba zjeść, bo później trochę, słuchajcie, twarde. Jak macie stare zęby takie zajechane, no to musicie, od razu mówię, trzeba uważać, trzeba uważać na zęby. O, patrzcie, dwa razy, ja już tam nie będę brał, bo jestem przeżarty, jakieś sałatki raczej. Trzy razy, naprawdę fajna pozycja. Nie wiem, czy ktoś to jadł, ale mówię wam, polecam. Polecam, to jest świetny te porki. Co tu wjeżdża? No nie, no krewetki, słuchajcie, krewetki, no jak to może nie być luksusowo? Słuchajcie, to są królewskie krewetki. Do tego tylko czosneczek, słuchajcie, sól, trochę wina białego, zamieszacie, chili i papryczki, rewelacyjne wychodzą, słuchajcie, rewelacyjne. Może wam kiedyś pokażę taki przepis, słuchajcie, bywało się, wie się, słuchajcie, no, nie z jednego, jak to się mówi, pieca się jadło, jakoś to chyba leciało. Tu mamy kiełbasa, o, ta jest dobra, ale na pewno cenowo ona już będzie droższa. No 3,45, słuchajcie. Ta kiełbasa jest, no wiadomo, to nie jest nasza, słuchajcie, polska jakaś tam od rzeźnika, czy tam nawet z Intermarché, z masarni, ale na bezrybiu ta ryba wchodzi. Słuchajcie, wchodzi. I co my tu mamy? Na koniec ryba. Patrzcie, raz, dwa, trzy, pięć paczek ryby. Co to za ryba? To pewnie ten kot. Słuchajcie, kota tu mamy, prawie kota, nie? Kot to jest ten, dorsz. Dorsz? Tak, dorsz, chyba dorsz, a jak się mylę, to możecie mnie poprawić. I tutaj wjeżdża nam ta ryba, dam ją z boku, żeby, słuchajcie, nic tak nie zajeżdżało. Zaraz wam powiem, ile taka ryba. U mnie wiadomo, słuchajcie, u mnie uczciwa cena za darmo. Ale już wam mówię, po ile w sklepie oni zdzierają skórę. 5,90, słuchajcie, 5,90. To jest 30 zł za dwa takie kawałki. Nie wiem, czy po niej normalnie jest jakaś eksplozja cudowności, że ona taka droga? Nie mam pojęcia, słuchajcie. Dobra, została nam tylko już plecaczek. W plecaku mamy raczej takie mniej higieniczne rzeczy. Jabłuszka, słuchajcie, jabłuszka, zobaczcie. Ja wam powiem, ile w Anglii kosztują 6 jabłek. To nie są jakieś, słuchajcie, jabłka wielkości, nie wiem, kapusty. Malutkie, patrzcie do mojej ręki. Zobaczcie, jakie to jest jabłko. 6 takich jabłek, słuchajcie, 10 zł, wy sobie wyobrażacie? 2 funty, 10 zł, 6 jabłek.
Jajek, matko, już mi się pomyli, jabłek. To jest, ja wam powiem, nie, bym powiedział, że to jest rozbój, ale to jest grabież. Słuchajcie, to jest normalnie grabież, żeby jabłka były tak drogie teraz. Mi się wydaje, że to jest spowodowane te ceny tych warzyw, ziemniaki, słuchajcie, są też, ale ludziska się ucieszą, bo dawno nie było ziemniaków. Już mi tam jedna sąsiadka dzwoniła, czy będą kartofle. Ja mówię, kochana, nie wiem, nie wiem, ja nie mogę ustalać. Przecież wiecie, o co chodzi, tam się nie da się na tej aplikacji zamówić żarcia, tylko po prostu no to, co danego dnia się kończy, słuchajcie, no to wolontariusze biorą i rozdają. No tak to działa, my nie możemy tam wymuszać, słuchajcie, i z gabloty wyciągać w sklepie. No nie, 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 tak dobrze to jeszcze nie ma. Słuchajcie, ale są miejsca, gdzie tam się dzieje. Gdzie tam się dzieje, dobra. Ziemniaków mamy raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9. Zaraz wam mówię, słuchajcie, ile w Anglii ziemniaki kosztują teraz. Patrzcie, 1,65 to mamy, słuchajcie, prawie 7 zł i 50. Za ile to jest? 7,50. Ile tutaj mam? No tu więcej niż 1,5 kilo tutaj ludziska nie będzie. Matko boska, gdzie jest ta waga? No nie wiem, słuchajcie, nie wiem, pewnie z drugiej strony napisali. 1,5 kilo albo 2,5, nie wiem, chyba 2,5, no jednak 2,5 kilo za 7,50. Moim zdaniem to jest, nie wiem, bardzo wysoka cena, bardzo. No dobra, ja już kończę z wami te pogaduchy, do poduchy, słuchajcie, ale wam się pochwalę. Byłem dzisiaj u jednej wolontariuszki w mieście, patrzę, wystawia, słuchajcie, kwiaty, wziąłem takie róże. No, zrobię wam taki ten, pokażę wam, ludzie, jaki będzie zazdro. Patrzcie, jaki bukiet se wziąłem. Dała mi od serca. No też ona też miała gdzieś z jakiegoś sklepu, słuchajcie, pełno kwiatów. I mówię, no od razu w tym domu lepiej, nie? Luksusowo na ogrodzie. I w ogóle jak się cieszę, słuchajcie, przed chwilą lało, nie muszę podlewać. Parę złotych zaoszczędzone, słuchajcie. Kombinuje się tutaj, nie? Czajcie. Dobra, sekcja komentarzy jest wasza. Słuchajcie, ja się biorę za te żarcie, wystawianie. Sekcja komentarzy jest wasza. Jeżeli ktoś chce być wolontariuszem tego OLIO, piszcie śmiało, ja wam wszystko wytłumaczę, co jest 5. No ale warunek, no musicie być z UK. W Polsce jeszcze to niestety nie działa, no niestety. Chyba w Irlandii tam taki znajomy mi pisał, że też działa. I jeszcze tam Walia, ta Szkocja też śmiga. I ponoć coś są tam podwaliny w Hiszpanii. Piszcie śmiało, jesteśmy w kontakcie. Sekcja komentarzy jest jak najbardziej wasza. Trzymajcie się.